Dawid, weź pokaż tego dinozaura z tyłu. Weź pokaż tą maskotkę, co to jest?
A, maskotkę dostałem w prezencie na święta.
Od kogo?
Od tej pani trzeba powiedzieć na kobietę.
Pani Izy? No pokaż. Co to jest, Dawid?
Dinozaur.
I co, będziesz z nim spał?
No to zamiast, zamiast tak uderzyć w miśka, to w końcu będziesz w tą, w tą będziesz uderzał maskotkę.
Będziesz z nim spał?
Dobra, zamknij mordę, Linio, bo ci zbanuję raz.
Dawid, mam taki pomysł, ale się nie obraź. Może weź nóż i tam z tyłu pod ogonem taką dziurkę wytnij i wiesz, i wiesz.
Nie, nie ma takiej opcji, nie ma takiej opcji.
I będziesz, i będziesz, będziesz, Dawid, i wiesz, będziesz trenował, wiesz o co chodzi, wiesz o co chodzi.
Wiesz na co? Wiesz na co?
Trenował, tak, trenował.